Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. W jednym z vlogów weekendowych wspomniałem o tym, że Anna lubi jeździć na wieś, że czasami po prostu nie ma jakiegoś konkretnego powodu, żeby tam pojechać. No ktoś może powiedzieć, ok, odwiedzić rodziców, odwiedzić po prostu rodzinny dom i pewnie są to przemawiające do mnie argumenty, ale w tym nie byłoby nic dziwnego, gdyby nie to, że to jest z dużą częstotliwością. Może teraz, odkąd pojawił się Karim, to aż tak to nie wygląda. Na pewno już ta frekwencja spadła. Ale jak było kiedyś, to chcę o tym właśnie pomówić w tym dzisiejszym vlogu, bo to nie jest tylko i wyłącznie przypadłość Any. To jest przypadłość wielu Rumunów, których tutaj poznałem. Zapraszam Was serdecznie na film z cyklu Rumunia nie jest mi obca. Ja kiedyś użyłem takiego określenia, że jesteśmy słoikami z Bukaresztu. Tak się przyjęło, mówiąc na temat ludzi, którzy mieszkają w Warszawie, że są tak zwanymi słoikami. Oczywiście, jeżeli ktoś tu ogląda tego vloga z Warszawy, to nie bierzcie tego do siebie, bo ja sam siebie tak nazywałem. Może dalej, no, czy dalej nazywam? No nie jeżdżę już na wieś, to o tym dobrze wiecie. Kiedyś po prostu jeździliśmy tam wspólnie i przywoziliśmy, czy to jajka, czy jakieś rzeczy z ogródka, które rosły, bo było tego na tyle, że trzeba było to brać, bo by się zmarnowało. No było to posadzone po prostu, żebyśmy z tego korzystali. To się wzięło jakiegoś pomidora, to jakąś cukinię, to jakąś paprykę, ziemniaki, ogórki, no to mięso świńskie, tak? No bo tego wszystkiego było po prostu dużo. To przywoziliśmy ze wsi, no i korzystaliśmy z tego. Dlatego nazywałem nas słoikami. Dlatego przyjęło się po prostu takie określenie. I nie tylko my to robiliśmy. Właściwie to wszyscy Rumuni, którzy jeżdżą na wieś, a są znaczną większością, którzy po prostu cały tydzień spędzają w Bukareszcie. Ja mówię o tych Rumunach, którzy są stąd, z tego miasta. A później na weekend jeżdżą na wieś, no i odwiedzają te swoje rodziny, rodziców, wszystkich, którzy tam mieszkają. No i przywożą tak samo te rzeczy, które mogą tutaj do miasta, jakim jest Bukareszt. Ale myślę, że to nie jest tylko jedyny powód, dlaczego ludzie tam jeżdżą po prostu nawet co tydzień. Kiedyś bywało tak, że za mną jeździliśmy co tydzień na wieś. Był kiedyś taki miesiąc, dwa, gdzie praktycznie tydzień po tygodniu jeździliśmy. Ja mówię, wiesz co, ale musimy jechać na tą wieś kolejny tydzień. Szczerze mówiąc, ja już mam trochę dość, <laughs> tak? Wszystko można, ale gdzieś z umiarem. Tobie się to nie nudzi, tak do tych rodziców non-stop jeździć? No, zostańmy albo w Bukareszcie, bo jeszcze mieszkaliśmy nie w Popești-Leordeni, tylko w Bukareszcie. Mówię, albo zostańmy tutaj w mieście, albo jedźmy gdzieś razem sami. Nie na wieś, jedźmy gdzieś w góry, jedźmy gdziekolwiek, żeby to było jakieś inne miejsce, ale może już wystarczy do tych rodziców. No i wtedy Anę przekonałem, tak? Ale generalnie jakbym się nie odezwał i bym nie powiedział czegoś, no to byśmy pojechali kolejny tydzień, bo jej tak pasowało, bo ona się przyzwyczaiła, bo chciała się zobaczyć z rodzicami. Ja powiem jeszcze w ten sposób, że to było takie przyzwyczajenie, przynajmniej Any, tak jak ona mi opowiadała. Ja nie rozpatruję tego w kategoriach krytyki jakiejś, tylko mówię o tym, jaka jest mentalność. Jak to tutaj wygląda, bo tak jak mówię, to nie tylko ona. Wszyscy, jakieś jej koleżanki, chłopaki tych koleżanek, oni wszyscy jeżdżą tam. Wszyscy co weekend praktycznie są. Jeszcze później powiem, albo dobra, od razu o tych naszych byłych znajomych, Georgiana i Mariusz. No to <laughs> oni mają też ciekawy układ, bo jeżdżą tylko do rodziny Georgiany. I to oni jeżdżą do takiej wioski, jeszcze 50 km za Czernateś, jadąc jeszcze kawałek dalej. I do nich tam dojechać to w ogóle nie ma drogi, jak się dojedzie do tej <laughs> miejscowości. Tylko oni biorą takiego jeepa, zjeżdża jeepem tam ojciec Georgiany po nich. No i tym jeepem wyjeżdżają, bo tam przez rzekę trzeba przejechać, autem zwykłym nie przejdziecie. I tym jeepem i dopiero dojeżdżają do domu taką błotnistą, piaszczystą drogą, gdzie normalne auto by tam utknęło, nie wyjechałoby. Czemu tam drogi nie ma? To po prostu no, nie zrobili, nie wiem. Ja tam byłem tylko raz. Ale oni jeżdżą właśnie do tych rodziców Georgiany. Jeżdżą co tydzień. Nie jeżdżą do <laughs> rodziców Mariusza. Mariusz się mówi tutaj w Rumunii. Mariusz, ja po prostu mówię, bo jest mi prościej przyzwyczajenie do polskiego imienia. Nie jeżdżą do niego, bo Georgiana nie lubi się po prostu z jego rodzicami. Ma awersję. Kiedyś przejeżdżaliśmy, bo jechaliśmy z nimi do Bukaresztu, zabrali nas ze sobą jakoś, bo nie pojechaliśmy samochodem, już nie pamiętam czemu, co z tym autem było. I zatrzymaliśmy się w takiej wiosce po drodze, żeby zobaczyć rodziców Mariusza. No to Georgiana, byliśmy tam 5 minut, nawet krócej chyba jak 5 minut. Po prostu zajechaliśmy, przywitaliśmy się, bo Mariusz coś tam chciał zostawić u tych rodziców, no ale Georgiana była jakby weszła do ula normalnie, taka rozjuszona. Widać było po niej, że no, miała totalną awersję do tych teściów, więc oni nie jeżdżą tam, Ja nawet później powiedziałem do Georgiany, no widzę, jaką miłością napawasz do tych swoich teściów. Ona <laughs> tak się śmiała trochę. No i jeżdżą po prostu tylko i wyłącznie do Mariusz, nie do Mariusza, tylko do Georgiany rodziców. I kiedyś jeszcze nawet Mariusz już miał dosyć, no bo on tam lubi i jest bardzo akceptowalny też przez nich i go uważają po prostu, no coś prawie jak syna go traktują, o, w tym sensie. Ale on też już powiedział, Georgiana, ja już mam dosyć też jeżdżenia, no ale ja muszę jechać, bo muszę tacie ugotować, bo jego mama, no bo to jest tak, to jest to, o czym mówiłem, że tutaj mężczyźni w Rumunii nie umieją gotować, nie umieją sobie przyrządzić jakichś rzeczy, ona musiała jechać na weekend, żeby mu ugotować na cały tydzień jedzenie i później jechać znowu co tydzień, tak co tydzień, co tydzień. A że Georgiana nie ma prawa jazdy, a tam trzeba jechać samochodem, bo tam autobusem no to ciężko, z buzo nawet dojechać, nie wiem, czy coś jedzie. Więc ciągła Mariusza. A on już czasami miał dosyć tego co tydzień jeździć też tam. A mama z kolei Georgiany raz na czas wyjeżdża na parę miesięcy do jakiegoś kraju, chyba do Hiszpanii, i tam pracuje, żeby odłożyć jakieś pieniądze. Więc jej nie ma. No to jak kobiety nie ma w domu, to mężczyzna w Rumunii nie ogarnie tego wszystkiego, <laughs> żeby sobie ugotować, żeby sobie przyrządzić coś. Więc Georgiana musiała jeździć co tydzień z Mariuszem i ciągnąć go za uszy. Chodź, jedziemy, trzeba gotować tacie. No, Mariusz pewnie nie gotował, tylko konsumował, co Georgiana zrobiła, ale tak czy inaczej musiał robić za kierowcę. I wracając do kwestii tego przyzwyczajenia, to tak samo Denisa, siostra Any, też jeździ teraz, no po prostu co tydzień potrafi tam być na wsi. I ona jedzie, no bo tam, bo raz, że odwiedzić rodziców, dwa, że Katalina, czyli najlepsza przyjaciółka Katarzyna, o której ciepło się tu wyrażam niekiedy, to też tam jeździ, no to żeby się zobaczyć. Jak Katalina jedzie, no to jedzie przeważnie Bogdan, jej chłopak. I Bogdan siedzi gdzieś u swojej rodziny, a później wraca z Kataliną. Nie siedzą razem. Ja rzadko ich tam widziałem. Czasami Bogdan tam przychodził, ale on spędza ze swoją rodziną czas, mimo że ta sama wioska, a później zawija Katalinę i wracają razem też tutaj do Bukaresztu, do miasta. Także no, są takie przyzwyczajenia. Najmłodsza siostra Any, która rozpoczęła swoją studencką karierę w Bukareszcie też, no teraz no to cały czas siedzi na wsi, bo ma przerwę jeszcze w studiach i tak dalej, ale tak to, no to jak miała sesję i tak dalej, to też tak samo wracała co tydzień praktycznie do domu.
Także to są takie, bym powiedział, przyzwyczajenia. O, jeszcze wam powiem ciekawą rzecz o tym, jak właśnie Anna, i myślę, że to też świadczy o tym, wynika z tego, jak to tutaj wygląda słabo, jeśli chodzi o te akademiki, o te takie rzeczy związane ze studiami. No tam są takie warunki spartańskie, tak? Co to znaczy? No jest tylko pokój, jakieś łóżko, no i trzeba, nie macie też kuchni, ludzie tam kombinują, żeby sobie jakąś lodówkę przynieść i tak dalej, żeby ten coś ugotować, to może jakąś kuchenkę taką przenośną, małą na dwa palniki, elektryczną, no i coś tam pichcą. Ale generalnie to nie jest to samo, co w domu. I pamiętam, jak Anna mi opowiadała, że ona no, była na początku też studiów, robiła te studia magisterskie, to jeszcze było zanim oczywiście mnie poznała, i wracała co tydzień właśnie też do rodziców, brała sobie jakieś jedzenie, albo jak nie wracała, to mama czasami wysyłała właśnie coś, jak ugotowała pociągiem, czy no też tak bywało, tak? To jak tutaj ludzie pociągiem wysyłają sobie jakieś paczki, od maszynisty się odbiera, płaci mu się tam jakieś 10 lejów za przesyłkę, no i później trzeba iść do maszynisty i się to odbiera. Albo pamiętam, Anna mi odpowiadała, to były takie bidne trochę czasy, teściowa zawsze siedziała w domu, nie pracowała, teraz ona pracuje od jakiegoś czasu, praktycznie odkąd Karim się urodził, to ona pracuje w kościele, ma swoją pracę marzeń, ponieważ jest bardzo religijna. O tym już też kiedyś wspominałem, ale zacząłem mówić o tym, że to były takie biedne trochę czasy. Teściu jeszcze wtedy miał jakąś tam niższą wypłatę, gdzieś tam po szczeblach kariery w jednej pracy, której pracuje tam kilkadziesiąt lat, no to później mu rosło to wynagrodzenie i później już było dobrze, ale jeszcze ileś tam kilkanaście lat temu, no to nie wyglądało to tak za specjalnie, musiał utrzymać wszystko i tak dalej, dom, no to wysyłali Anie 30 lejów, czy tak jakby no 25 zł na dzisiaj licząc tygodniowo, żeby miała tam na jakieś wydatki, no bo ona była na tych dziennych studiach, więc to nie był jeszcze jakiś tam etap, gdzie nie znalazła tej pracy, albo taką miała na pół etatu, także to były jakieś małe pieniądze, gdzie ona pracowała. No ciężko było, tak? Bywało po prostu tak nie za ciekawie finansowo. No i stąd też się to brało właśnie wysyłanie tych paczek z jedzeniem i później to przyjeżdżanie też do domu, wracanie właśnie, bo wtedy no, w domu inna po prostu była specyfika, inaczej to wyglądało. No, w domu było po domowemu, a nie jak w jakimś akademiku, gdzie lodówka była jakaś wspólna, ktoś komuś zawsze ukradł, tak jak mi Anna opowiadała, z tej lodówki. No, nikt nie będzie stał przy lodówce cały czas i pilnował swojego jedzenia. No, studenci to byli tacy, no, zobaczyli, o jest, mleko, no to pijemy. <laughs> No i także wiecie jak jest, no więc to też było powodem tego, że ludzie lubili wracać na tą wieś i tam przyjeżdżać co tydzień. Moje przemyślenia z tym są trochę takie związane, że z jednej strony to może miło tak utrzymywać takie relacje rodzinne, ale z drugiej strony co za dużo to niezdrowo. Jak jest za dużo też takich spotkań non-stop, to też mogę powiedzieć o tym, jak odkąd Karim się urodził, no to każdy był zafascynowany, no bo pojawił się piszcz na świecie, to trzeba było nas odwiedzać, to co chwilę ktoś nas odwiedzał, to teściowa, to teściu, to nas odwiedzała jedna siostra, druga siostra, to znowu Katalina. Czasami było tak, że dzień po dniu ktoś do nas przychodził. Ja nieraz przychodzę do domu z pracy, bo to już nie wiem, czy to byłem jeszcze w poprzedniej pracy, nie, albo po prostu pracowałem w domu, już nieważne, ale non-stop byli jacyś goście, mówię, Dany, czy będzie jakiś tydzień, kiedy ktoś nas nie odwiedzi? <laughs> Ja już mam dosyć tych odwiedzin, tego wszystkiego, ja chcę trochę pożyć naszym życiem, a nie co chwilę mieć kogoś tutaj na karku, jak to się mówi. No to trochę Anna później zbastowała z tymi odwiedzinami też i przez jakiś czas był spokój. Później znowu zaczęli gdzieś odwiedzać, no bo dawno ich nie było. Sobie myślę, no to dobrze, to niech sobie odwiedzają, ja się zajmę może YouTube'em w tym czasie, coś ponagrywam. I już później nie przywiązywałem do tego uwagi, bo na początku myślałem tak, no przyjdą odwiedzić, no to trzeba coś ugotować, to trzeba się jakoś przygotować, to trzeba ten... A później stwierdziłem, jak moja Anna tak ich zaprasza wszystkich często, to niech przejmie inicjatywę. Dlaczego ja mam robić, nie wiem, w kuchni? Dlaczego ja mam się przejmować, żeby zrobić zakupy i żeby nie było wstydu, że ktoś przyjdzie, nas odwiedzi. Ja mówię, no to zapraszasz, to teraz działaj, ja ci mogę coś pomóc, jak chcesz, ale generalnie ty to organizuj, bo dla mnie to jest za dużo, tak? Żeby non-stop być po prostu tak przygotowanym, to jak być to powinno, żeby kogoś ugościć, żeby było coś co do jedzenia, coś do picia i tak dalej. Więc no później trochę role się odmieniły. No też zauważyłem, że była inna jakość tego, bo moja Anna znowu nie przywiązywała do tego tak uwagi i po prostu jakbym to określił, to jaką robiła spychotechnikę, a coś tam takiego na gotowo bardziej kupiła, coś ten, żeby dużo czasu nie spędzić na przygotowaniu tego. No ja byłem inny, ja wszystko z sercem tak próbowałem zrobić. Później i tak to różnie było docenione, to nieraz mówiłem we vlogach, to też przez to się zmieniła moja perspektywa i życia w Rumunii, i przez te właśnie takie zachowania, przyzwyczajenia tutaj tych wszystkich ludzi, zwłaszcza rodziny Any i tak dalej. No ale to już nie jest na temat dzisiejszego vloga. Jeszcze jedna rzecz mi taka przyszła na myśl, żeby już zreasumować ten temat w dniu dzisiejszym.
Że w moim przekonaniu, ja to tak nazywam, takie nieoderwanie od pępowiny, że Ana jest na przykład taka nieoderwana od pępowiny, od swojej rodziny. I w ogóle Rumuni w większości tacy są, że ci, którzy mieszkają tutaj w Bukareszcie, ja mówię o tych, pewnie w innych miastach jest podobnie, nie wiem. Może ktoś wie, ma inne doświadczenia. Zawsze powtarzam, że każdy z nas, który tutaj mieszka w Rumunii, ma inne doświadczenia, innych ludzi spotyka, więc możemy się różnić, może być całkiem inaczej. To nie znaczy, że ja opowiadam jakieś bzdury. Mówię po prostu jak jest, jak to wygląda, czego ja doświadczyłem. Jeżeli ktoś doświadczył czegoś innego, no to tak jest, to pewnie doświadczył i są to jakieś inne doświadczenia. Ale ja mówię o takich i takimi się właśnie dzielę. Także to jest takie, w moim przekonaniu, nieoderwanie od pępowiny. To sprawia właśnie te takie częste wizyty, czy to w jedną stronę, czy w drugą, przeważnie raczej wyjazdy na wieś, jakieś częste i tak dalej. No nie wiem, czy to jest normalne i tak <laughs> dalej. Wy napiszcie w komentarzach, podzielcie się z waszymi opiniami, co uważacie. Tak jak mówię, z jednej strony jest to może i miłe, może i fajne, ale tak jak powtarzam, co za dużo, to niezdrowo. Nie co tydzień, nie po prostu z taką częstotliwością, nie te odwiedziny codziennie ktoś, tak? Bo dla mnie to jest za dużo. Ja po prostu potrzebuję mieć święty spokój, potrzebuję zająć się nami i tak dalej, a nie gośćmi co chwilę, żeby ktoś gdzieś przychodził. Także no taka jest moja perspektywa. Jestem takim bardziej domatorem niż taki, żeby być duszą towarzystwa. Kiedy jest czas na towarzystwo, to jest czas na towarzystwo, a kiedy nie, no to nie. Także no pod tym względem to się po prostu różnimy. Oprócz komentarzy subskrybujcie ten kanał MoraUlvfamily. Zostawiajcie też łapki w górę, udostępniajcie te filmy, niech się niosą w otchłaniach YouTube'a. No i co więcej? Łapki w górę powiedziałem? Nie wiem. Pozdrawiam Was z Rumunii, z Popești-Leordeni. Słychać nadlatujący wysoko samolot. Tyle w temacie. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa. A i dajcie koniecznie znać, czy wy lubicie takie spędy rodzinne, czy też nie. I czy jesteście słoikami, tak jak tłumaczyłem na początku tego filmu, czy nie jesteście słoikami. Ja przez jakiś czas byłem słoikiem. Teraz nie jeżdżę, no to nie jestem.